Dobry wieczór. Cieszę się, że znowu mogę się z Państwem spotkać. Tym razem chciałbym Państwa namówić na uśmiech w operze. Utarło się bowiem takie przekonanie, że opera to sztuka ciężka, tragiczna, gdzie łzy płyną gęsto, a tragedia goni tragedię. Nie do końca tak jest. Wielu kompozytorów chętnie komponowało opery buffa lub zwane inaczej operami komicznymi, gdzie można się serdecznie uśmiać. Na czoło, na czoło tych kompozytorów wychodzi bez wątpienia Gioacchino Rossini, twórca słynnego Cyrulika Sewilskiego, twórca wielu oper komicznych, chociażby Turek we Włoszech, Włoszka w Algierze i kilkunastu innych. Właściwie można powiedzieć, że Rossini został zapamiętany nie jako twórca opery seria, tylko przede wszystkim jako twórca opery komicznej. Właśnie Włoszka w Algierze, na którą Państwa zapraszam, jest taką operą komiczną. A rzecz cała mieści się właściwie w trzech zdaniach. O tym, jak piękna Izabela, rozkochawszy w sobie Beja, który wziął ją do niewoli, został wystrychnięty na dudka, a sprytna pani, rozpoznawszy wśród niewolników Beja swojego narzeczonego, narzeczonego Lindora, po prostu ucieka z sułtańskiego pałacu, a wszystko to w towarzystwie pięknej, skrzącej dowcipem i humorem muzyki. Zapraszam, Włoszka w Algierze jest warta tego, by ją poznać, bowiem stosunkowo rzadko jest wystawiana i nie jest wystawiana rzadko dlatego, że mało się podoba lub nie do końca się podoba. Nie. Ona ma tak piekielnie rozpisane trudne partie wokalne, że trzeba długo szukać artystów, którzy są w pełni zdolni pokonać trudności, jakie Gioacchino Rossini w tej operze zaznaczył. A tym razem będziemy mieli do czynienia z fantastycznymi wykonawcami, wykonawcami, którzy bez wątpienia pokonają wszelkie trudności, jakie pozostawił w partyturze Rossini. Zapraszam, Włoszka w Algierze to naprawdę tytuł, który warto obejrzeć.